Witam Państwa na 20. jubileuszowym konkursie sztuki wokalnej imienia Ady Sari. Już od 5 edycji mam przyjemność być dyrektor artystyczną tego konkursu, a czasem też festiwalu. W tym roku nowością będzie współpraca z Operą Krakowską. Objawia się ona tym, że finał, czyli trzeci etap naszego konkursu, będziemy celebrować w Operze Krakowskiej. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam do uczestnictwa osobistego w tym wydarzeniu. Można też przyjechać do Centrum Kultury w Sokole. Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu zaprasza Państwa już teraz. Trwają przesłuchania konkursowe. Przesłuchania są otwarte dla publiczności i witamy publiczność naprawdę z dużym entuzjazmem. Młodzi artyści potrzebują wsparcia. Jeżeli nie mogą być Państwo z nami osobiście, zapraszamy do śledzenia naszej strony adasari.pl. Tam też można zostawiać komentarze. Proszę, proszę zostawiać tylko pozytywne komentarze, bo na tym etapie wszyscy się uczą, w związku z czym zawsze są jakieś błędy, a chodzi o wsparcie.
Al mondo odoro se la mia costanza del sensibil mio core. Di duolo il tuo sdegno, il tuo rigor, il tuo sdegno. Rum vertrauen, ich die Tat, ich die Tat. Ja, lustige Frauen, die wissen sich Rat. Mi piaccion quelle cose, così dolce maniera che Blumen sind die Runden, rotblutigen gesunden, die Sommerspross gebraten, die froh gelauten, frohe Frauen. Scostati, avete il triste affetto, un disperato affetto. Chiudi quelle finestre, odio la luce, odio l'aria che spiro, odio me stessa. Wisła Łużycka, Wisła Łużycka, wodzie jest, wodzie jest. Gdzie się to zysku, gdzie się to zysku, wodzie jest, wodzie jest. Voyons, et je sais à mon tour.
Zapraszam Państwa do Nowego Sącza. Dziękuję Małopolskiemu Centrum Kultury Sokół za wspaniałą organizację. Dziękuję wszystkim, którzy są związani z naszym konkursem i życzę Państwu sukcesów.